Witaj, z tego nagrania dowiesz się, jak założyć własną stronę za pomocą serwisu blogger.com. Wpisujemy w przeglądarkę adres www.blogger.com. Ukaże nam się taka strona. Załóż bloga za darmo. Kliknijmy przycisk Rozpocznij. W tym miejscu, jeżeli nie mamy konta Google, możemy je utworzyć, gdyż jest one niezbędne, aby założyć bloga na platformie Blogger. Wypełnienie tego formularza nie powinno sprawić Ci wielu problemów. Ja już mam konto Google, więc kliknę w przycisk Najpierw się zaloguj. Logujemy się. Na nowej stronie w tym miejscu wpisujemy nazwę, pod którą będziemy wyświetlani na blogu, czyli jako autor danych wpisów. Musimy jeszcze zaakceptować warunki korzystania z usługi i klikamy w przycisk Dalej. W tym kroku musimy nazwać bloga oraz wymyśleć adres dla niego. Tytuł bloga niech brzmi Biznes w internecie. Przejdźmy do adresu. Niech to będzie Biznes w internecie. Pod tym adresem będzie widoczna nasza strona, czyli bizneswinternecie.blogspot.com. Sprawdźmy, czy ta nazwa jest dostępna. Niestety taki adres już jest, więc musimy wymyśleć inny. Na przykład Biznes w sieci. Taki adres też jest zajęty. Dodajmy myślniki. Taki adres jest dostępny i możemy kliknąć w przycisk Dalej. Na tej stronie wybieramy szablon graficzny dla naszej strony. Oczywiście później można go zmienić, jeżeli nam nie będzie pasować.
Niech będzie prosty szablon. Klikamy przycisk dalej. Blog został utworzony i możemy rozpocząć blogowanie. Przeszliśmy do panelu naszego bloga. Tu możemy dodawać nowe posty, edytować i sprawdzić różne ustawienia. Mój pierwszy post. W tym miejscu piszemy treść naszego wpisu. Klikamy przycisk Publikuj posta. Spójrzmy jeszcze, jak wygląda nasz blog. Możemy podejrzeć naszego posta. Tak wygląda nasz blog. Jak widzisz, znajduje się pod adresem biznes w sieci blogspot.com z myślnikami. Jeśli chcemy zalogować się do naszego panelu z blogiem, wystarczy wejść na stronę blogera pod adresem blogger.com i zalogować się na tej stronie do konta Google. Widzimy nasz pulpit nawigacyjny, na którym są wszystkie nasze blogi. Mówił Paweł Landzberg. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.